Ja jestem nenormalek, ratata, ja jestem popierdolek, ratata, do prachu ze mną, ratata. I co jeszcze tego, ratata? Odejdź w swoją stronę. Nie chcę już się na ciebie patrzeć. Kocham cię, kochanie moje. Kocham cię, kochanie moje. Jeszcze raz. Pójdźmy tam, gdzie nas nie ma. Jestem popierdolek, kurwa. Jestem nenormalek, ratata. Patrzcie, patrzcie. You know how they say Budweiser is the king of beers? I'm the king of motherfuckers, motherfuckers! <laughs> Ci, co mnie biorą na poważnie, bierzcie mnie na poważnie, bo ja uciekłem z psychiatryka. Nazywam się Marta Skurwińska z Gnojnicy Zdrój 2. 2. Przyjechałem do Kanady w wieku 48 lat, czyli za 7 lat, bo mam teraz 41, czyli przyjechałem w wieku 48. Pracuję na ciężarówkach od 3 sekund. Dzisiejsza trasa konsystuje się. Jadę najpierw do Bostonu, Montreal, Boston. Potem jutro rano wracam Boston, Montreal i mam już naczepę gotową Montreal, Sparks, Nevada przy granicy z Kalifornią. Więc to jest ostatnia moja... <laughs> Kurwa, ludzie. <laughs> Czuję, że będą kurwa hejty znowu. Kurwa, dobra, ale słuchaj, ci co kapują, że ten kanał jest popierdolony, kurwa, dzięki wam. Bo ci, co czasami trafią na taki kanał, nie? Myślą, że to kurde jakiś, wiesz, typu, no typu taki kurde, <laughs> jakiś się coś się nauczą i widzą, że gostek się kurwa chodzi, śpiewa w jakimś kurwa tym, to wiesz, no to potem hejty lecą, nie? Słuchajcie, ja nie wiem, ja <laughs> dzisiaj ta moja głowa jakaś wiecie co? Ktoś kiedyś napisał na YouTubie, że ja mam głowę jak kokos i to jest <laughs> prawda. To przyznaję prawdę, ja mam głowę jak kokos, która mnie wkurwia, no mnie wkurwia czasami, no. Szczególnie, nie wiem, jakoś tak, dzisiaj jakoś taka fucking, chociaż nie, ona zawsze taka jest, nie? Ale dzisiaj jakoś tak, nie wiem, no wkurwia mnie dzisiaj ta moja głowa. I napisał gostek, że mam głowę jak kokos, fajnie było kiedyś tak, czekaj, jak to napisano? Fajnie byłoby kiedyś tak młotkiem pierdolnąć, zobaczyć, czy ona też się rozłupie w ten sam sposób, nie? Słuchajcie, to są <laughs> tego typu komentarze na YouTubie dostaję. Nie wiem, niektórzy ludzie są naprawdę, kurwa, ja nie wiem, kurwa, słuchajcie, jest tyle problemów w życiu, w jakichś innych krajach czy coś, kurwa, ktoś ma czas, kurwa, oglądać jakiegoś gostka, kurwa, tak jak ja, jeszcze, kurwa, pisać jakieś kokosy, kurwa, nie kokosy, jakieś grożenie śmierci, kurwa, w łeb, kurwa, no.
Więc tak, ostatnia trasa 2016. Dlatego ją nagrywam, bo nie wiem co, bo tak jest. <laughs> Mój kanał, mój cyrk, moje małpy, mój chlew, moje świnie. Nie podoba się wypierdalać! A ci, co się podobają, zostawać! Zwiedzać, jechać, oglądać, pisać, nienawidzieć, kochać! Bo jestem tylko niezrozumiałym artystą. Czekajcie, do czego ja dążyłem? Ratata! Jestem popierdolek, ratata! Jestem nenormalek, ratata! Jestem artysta, poeta, człowiek, dentysta, romantyk, kurysta, głupek, pozytywny, wieku WF-ista, nauczyciel, kurwista, romantyk. O, chodź tu, kochanie moje. Kurwa, tragedia, <laughs> pierdolę. Coraz gorzej. Ten kanał idzie w złą stronę. Ten kanał <laughs> idzie w złą stronę. Aaaa! Dobra, słuchajcie, kończę to, bo czas, kurde, papiery zrobić na wyjazd. <laughs> O Jezus. Aha, więc dobra, <laughs> słuchajcie, jeszcze jedno. Więc wkurwia mnie moja głowa, więc nie będziecie widzieli mojej twarzy, bo ja, kurde, jestem, co jak do samokrytyki, jestem pierwszy. Do samokrytyki. Dzisiaj jakaś ta głowa tak mnie wkurwia, taki łysol, kurwa, ścięty na łyso. Dlatego noszę te <laughs> chustki, kurwa, jakoś tak bardziej. Nie wiem, nie widzę tej fucking tego koko całego, nie? <laughs> A chustki noszę, bo lubię nosić, kurde. Czemu się kołyszę? Bo kurwa się kołyszę, bo jestem na prochach. <laughs> Więc tak, dobra, lecimy, jedziemy, wyłączcie to, czy oglądajcie, czy nie wiem. Kochajcie niezrozumiałego artystę. Więc, jak to powiada pewien gostek z YouTube'a, ciao ragazzi, pozdro elo 600, jedziemy!
O, kurwa mać, zajebisty początek. Kurwa pierdolona. Jeszcze takiej kolejki tu nie widziałem. Kurwa, na prześwietlenie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jestem 10 w kolejce. Kurwa, tutaj 10 minut każdego traka prześwietlają. Kurwa jego mać, czyli 100 minut, tak, godzina, czyli godzina 40 z głowy. Kurwa pierdolona.
Jego do kurwy pierdolonej.
Jeszcze jedno. Bo na pewno będzie tak. Ja jestem 10. kurwa w tym, w rzędzie, nie? Żeby kurwa się iść prześwietlić do kurwy pierdolonej.
Piszę pod spodem, że bardzo wulgarnie i tak kurwa będzie, bo mi się tak kurwa podoba. Tylko że jestem 10. do prześwietlenia. Założę się, jak będę się jechał prześwietlić, bo tak zawsze, kurwa, ja mam takie jebane, kurwa, szczęście do kurwy jebanej pierdolonej.
Że ja
Jestem 10, podjadę, kurwa, się prześwietlać i na pewno nie będzie 10 traków za mną. Nie, ni chuja, ja tak zawsze trafiam, kurwa, jako ostatni skurwysyn pierdolony, kurwa, który będzie czekał godzinę, a po mnie już nie prześwietlają, kurwa, nie, przez jakiś czas. Tak będzie, wspomnijcie moje, kurwa, jebane, pierdolone słowa do kurwa początek trasy, jak ja nienawidzę tej granicy. Kurwa, oni też niepotrzebnie mnie tu wysyłają, jest krótsza droga na inną granicę jechać, no. Tam nigdy burdelu nie ma, kurwa. Tutaj to, jak cię biorą na prześwietlenie, to kurwa jesteś upierdolony, kurwa, do kurwy jebanej, kurwa, 2 godziny do kurwy pierdolonej.
Kurwa, oczywiście pomyliłem się. Kiedyś było 10 minut za ciężarówkę, teraz kurwa 15 minut. A do tego gostka podeszłem, bo se gostek kurwa se stoję, a on se pojechał kurwa, minął mnie. Ja mówię, ty gostek, ale kurwa, co ty, ja se tu stoję dla przyjemności, kurwa, ja jestem następny, nie? Dobra, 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 puszczę cię, puszczę cię. No, <laughs> kurwa, no to co to kurwa jest? Ja nie wiem, kurwa, takie kurwa, co bez kolejki, kurwa, wjechanie, nie? No to kurde, ale spoko, dobra, nie wiem. Kurwa, ekstra 15 minut bym jeszcze, kurwa, czekał przez skurwysyna, no. Nie ma, kurwa. Zobaczymy, czy gostek mnie puści, czy nie. Powiedział, że nie przepuści, no ale jak będzie fair, to mnie puści, no. Puści, puści. Dobra, jest. Tak. No dobra. Kurwa, dzisiaj to jest mój jebany, zasrany dzień, kurwa. Patrzcie, kurwa, patrzcie, co to jest, no. Próbowałem umyć szybę.
Próbowałem umyć, kurwa, szybę, no. Jebane gówno wyjebało, kurwa, całą wodę na mnie. Jestem cały mokry.
Pierwszy kibel w trasie. Kurwa, ostrość, ty, ten telefon coraz bardziej mnie rozkurwia z ostrością. Recenzji nie robię, bo mi się, kurwa, dzisiaj nie chce w pizdu. Dzisiaj bez recenzji kibla. Kurde, twarz koko. Koko, koko, euro spoko.
<clears throat> No jedziemy, jedziemy. Boston, Boston in the house. Przejazd przez centrum. Kurde, problem jest następujący. Wszędzie, kurde, tutaj trąbią, gwiżdżą na tych panelach takich świetlnych. Zresztą ja też patrzałem później na internecie, nie, niestety jutro, kurde, śnieżyca, śnieżyca, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczę ja, bo jestem sam. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Jutro jest duża szansa, że ja na pusto będę wracał do Montrealu, bo to jest 550-600 km mam na bazę stąd. I to raczej 90% szans jest, że na pusto mnie będą chcieli wypuścić. A ci, co jeżdżą, każdy wie, że w zimie najlepiej się na ciężko jeździ. Więc jak jutro będzie napierniczał śnieg, to ta gehenna 600 km to będzie naprawdę gehenną. Bo będę, kurde, pusty, chociaż mówię, no nie, zobaczymy, co będzie jutro, nie planuję. Jutro będę się martwił. Tutaj centrum Boston w nocy. Nie wiem, czy to widać, czy to nie widać. Tutaj będziemy przez ten... Będę ja! Przez tunel przejeżdżał. Ludzie, a właśnie. Ale fajne światełka. Kurde, dawno nie byłem tutaj w Bostonie. O, Garden. Tutaj gra chyba ekipa hokejowa profesjonalna Boston Bruins. Zjeżdżam tutaj w tunel. Jak ja zacząłem na ciężarówkach jeździć, tego tunelu jeszcze nie było. On dopiero miał być konstruowany. Ja ten tunel kiedyś nagrywałem na moich starych filmikach sprzed 3 lat chyba. Tutaj na Boston często jeździłem, znaczy często, no miałem ładunki. To chwilowa przerwa, co była, chwilową przerwę, co miałem, co nie pracowałem <clears throat> przez rok w Prince'ie. A tak, to ja pracuję od 2006 roku, no mówię, z roczną przerwą, nie? Eksperyment chciałem zrobić i kurde, miałem po eksperymentach. Tak wyszło, że sam stwierdzam, że nie trzeba wszędzie, kurde, lepiej tam, gdzie nas nie ma, nie? Co ty? Tutaj jest najlepiej, kurde, w Prince'ie. Sam to powtarzam, na warunki Quebecu.
Bo tutaj niektórzy mi, kurde, piszą na zachodzie Kanady jakieś porównania. Kurde, tam są inne ceny, tam są inne, inaczej, życie inaczej kosztuje. Wschodnia Kanada to jest wschodnia Kanada, więc tu nie można tak porównywać. Czekajcie, kurwa, 93 w pizdu. Nie można porównywać, więc jak na warunki Quebecu, ja dalej uważam, że dla singlów, jak to się mówi, dla singla, takiego jak ja, który jeździ tylko żeby jeździć, najlepsza firma pod słońcem, no. Najlepsza firma pod słońcem, kurde. Siódmy rok idzie, że będę tutaj pracował, mówię, z moją roczną przerwą. O czym ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. Boston Bostonem, tylko że ja jadę na przedmieścia i jeszcze mam około 40 kilometrów, prawie 50 kilometrów do klienta, kurde. I co, no, za godzinę tam niecałą będę. Dobrze, że tam można spać, bo tutaj nawet nie ma gdzie się zatrzymać, a nie chcę się bawić w ranne korki, bo Boston to jest przechlapany. Kurde, jak tu trzęsie! Boston jest przechlapane. Ma korki rano, nie? Więc no nie ma tutaj, po tej drugiej stronie, co ja będę, tam chyba jest jedna resteria. Nie wiem, czy tam będzie miejsce, czy nie, ale ja walę to, bo jadę pod klienta, tam można spać u klienta. Jest plac, normalnie można spać, więc thank you, thank you very much, thank you, pozdro. Adam Kycja, Deutschland, Deutschland, Cystern, Deutschland, cysterna, na cysternie co jeździ. And thank you, thank you, thank you, thank you very much. I'm all shook up, ooh, ooh, yeah, I'm all shook up, ooh. Nasz kangurek Elvis z Melbourne, z Australii. Pozdro, Dawid. Jadymy dalej. Nenormalki. Nenormalki zajebać nenormalków. Jadymy dalej. Kurwa, ale się wpierdoliłem. Ja pierdolę, gdzieś źle pojechałem. Kurwa, jak tu... No gdzieś jestem u tego klienta, kurwa, przecież ja tu już byłem raz, no. Pizdu, jak ja teraz się tu wywrócę? Znaczy wywrócę, zawrócę, kurde. Ja pierniczę, kurwa jego mać, no. Kurwa, jak ja tu przyjechałem ostatnim razem? Ja pierdolę. Kurwa jego mać, no. Gdzie ja, kurwa? Ja pierdolę, ale ja tu się wjebałem teraz, kurwa mać. Nie no. Kurwa. Nie mam jak. Ja pierdolę.
Kurwa no. I co ja teraz kurwa zrobię?